Witam wszystkich zgromadzonych, wszystkich wiernych słuchaczy na tym naszym pięknym kazaniu. Dzisiaj mam przygotowany dla was humor Górnego Śląska, nasz cudowny, przepiękny humor. A jak widzicie, dzisiaj zostałem księdzem, więc będziemy czytać humor o kapelonach, czyli o nas, o księżach. Więc zostawcie tu na tym kanale łapkę, suba, komentarz, jakiś film, tak żebym został nie tym, nie wikarym, ale chciałbym, żebym został mianowany może kiedyś biskupem, ale żebym został proboszczem, żebym mógł rządzić tą parafią, żeby wierni mnie słuchali, bo ja umiem dobrze przemawiać, ale chciałbym jeszcze raz to lepiej robić, więc przechodzimy do naszych żartów. Pamiętajcie, Bóg jest tylko jeden, ale trzeba być wierny, chodzić do kościoła, rzykać do Pana Boga, rzykać, jak nie wie kto to jest rzykać, to jest modlić się, więc przechodzimy do pierwszego żartu, zapraszam. Do wsi przyjechał ksiądz kapucyn z wielką brodą i wygłaszał kazanie. Pod amboną stała jedna baba i beczała cały czas. Po kazaniu posłał ksiądz po nią i pyta, czy ją to jego kazanie tak wzruszyło, że tak beczała. Nie, ino ksiądz mi przypomina moją nieboszczkę kozę, co ją musiała tydzień temu zabić. Ona miała taką samą brodę. No to dziękuję, na pewno reinkarnacja nastąpiła i ksiądz się stał, był kozą i na początku stał się księdzem. No to bardzo ciekawe. Przyszła kobieta do spowiedzi i powiada: proszę księdza, mój mąż jest moim pierwszym mężczyzną. Czy ty przyszłaś chwalić czy uskarżać, pyta ksiądz. Ja bym chwalił, no na pewno. Był raz jeden ksiądz, co miał całkiem ludzko przywra, przywra. Smakowała mu gorzoła. Jak ino trochę wypił, to wołał: gorzały, gorzały. Kościelny jakoś po kryjomu mu przyniósł kieliszek i nawet biskup nie wiedział o tym, że on ma ta przywara. No i raz na odpuście trochę wypił, a tu już czas na kazanie. Wlózł na ambona, patrzy na ludzi, stoi i naraz zaczyna głośno: gorzały, gorzały. Kościelny nie wie co robić, prędko nalewa kieliszek i chce lecieć do kazelnica, ale naraz słyszy, jak księżoszek dali gadają. Gorzały, kiedyś serca ludzkie miłością do Boga i bliźnich, a teraz to ani płomyk w nich ani świeci. Nie wart jesteście mojego kazania. Amen. Amen.
Aha. Widzicie, jak fajnie przemawiam. Zasługuję na to, żeby zostać proboszczem, a nie typowym, normalnym... Wiecie kim. No. Wikarym. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Jeden ksiądz stał nad otwartym grobem i tak przemawiał. Nie smućcie się, kochani. Wasz bliski jest pewność, już z pewnością zaznał spokoju i na pewno już teraz w niebie na harfie gro. No dyć, księżoszku, pada kolega tego unżyka. Dyć on nawet na piszczałce dmuchać nie umiał, a co tam dopiero na harfie. Ja ci powiem, mój drogi, w niebie wszystko jest możliwe. Może i na, na tej, na, na ziemi miałeś mało talentów, ale w niebie wszystkie talenty się pokazują i nawet jak nie umiałeś grać na pianinie, to tam potrafisz i masz całą mądrość całego świata, więc jesteś naprawdę Bogiem. Jeden kopidół kopał grób. Przychodził akurat faros, przyglądał mu się i padł: wy chyba za płytkie te groby kopiecie, powinny być jednak trochę głębsze. Och, nie boją się, jeszcze mi żaden nie uciekł. No, może nie uciekł, no, ale lepiej kopać głębiej, ale to mnie tam e, nie interesuje. Młody ksiądz miał, wy, miał wygłosił swe pierwsze kazanie. Był tak tym przejęty, że zwrócił się z prośbą do starych wikarych, aby mu przyszli z pomocą. Pyta ich, co robią, że ich kazania są takie dobre. Powiem ci otwarcie, mówi starszy wikary, że wypijam jednego na odwaga. Młody ksiądz by chciał, aby kazanie pierwsze wypadło jak najlepiej, wypił dwa, ale miał jeszcze wątpliwości, to wziął i na wszelki wypadek wypił trzeci kieliszek. Kazanie wypadło znakomicie. Jak skończyło się wszystko, wzywa go proboszcz i powiada mu: kazanie było dobre, tylko na przyszłość pamiętaj, na nierządnicę nie mówi się dziwki, na zakończenie nie mówi się ciao bambino, no i absolutnie nie zjeżdża się z poręczy ambony. Dobry proboszcz. Ja też takim proboszczem zostanę, jeżeli mnie wybierzecie. Tylko muszę wam ładnie te żarty poczytać i wtedy zostanę mua, zarąbistym księdzem, proboszczem i będę wami rządził na całe życie wieczne. No. Dalej idziemy. Raz jeden ksiądz wygłaszał bardzo piękne kazanie. Wszyscy płakali, ino jeden, co stał kole ambony, miał suche oczy. Ksiądz posłał organistę spytać, czemu tamten jeden nie płakał, a on odpowiadał: wiedzą, ja nie jestem z tej parafii. No tak, no. No jasne, no. Kurczę, no. Jak ty nie jesteś z tej parafii, to ty nie ogarniasz tej rzeczywistości tutaj. No bo tak bywa, no sorry, no. Niekiedy tak jest. No, ja nic nie poradzę na to. Rabin z księdzem jadą w pociągu i prowadzą długie dysputy, których tamten jest, których tamten jest ich różna religia.
U was jest jednak zróżnicowany ten system hierarchii, mówi je rabin. Dlaczego, pyta ksiądz. No jakie są wasze stopnie? Czym u was można zostać? No wikarym, a potem proboszczem, a potem biskupem, a potem kardynałem, a potem papieżem, a potem... No chyba pan nie myśli, że można i Bogiem zostać, mówi oburzony ksiądz. A na to rabin, no widzi ksiądz, a u nas się to jednak zdarzyło. Jednemu zdarzyło się, no widzi. Ja bym chciał po tych szczeblach iść, bym został kardynałem, a potem papieżem. Drugi papież Polak. To by każdy chciał zostać. No i może e, ostatni żart na dzisiaj, na pewno. To nie statek. Kapitan ostatniej chwili woła. Czy jest na statku ktoś, kto umie się gorąco modlić i nam ma mocną wiarę? Tak, ja jestem księdzem, zgłasza się jeden z pasażerów. Ach, to chwała Bogu, bo mamy jedno koło ratunkowe za mało. No, chwała Boga się zawsze przyda, no przyda się, przyda. A to jeszcze jakiś ostatni żarcik tu mam na pewno. Jeden ksiądz przyszedł raz do rodziny, bo im się siódme dziecko urodziło. Pyta ich, a ochrzciliście je już, skoro takie słabe? Ja zaraz po urodzeniu, pada tak matka. A jakżeście to zrobili? Pololimy wodą i wszyscy my głośno powiedzieli, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. No też można, też można, podziwiam, też tak robiłem, też tak robiłem. A wam, drodzy wierni, dziękuję dzisiaj za to, że byliście u mnie na kanale, że słuchaliście moich żartów, że wam się to spodobało. To do następnego razu, trzymajcie się, cześć. Z Panem Bogiem, ciao bambino, papa.